Szczerze myślałem, że temat koronawirusa ominie akurat ten kanał. Jednak ostatnie doniesienia z Chin wskazują na to, że prawdopodobnie całe zamieszanie z koronawirusem może negatywnie wpłynąć na premierę konsol następnej generacji, czyli PlayStation 5 oraz Xboxa Series X. Czy w związku z koronawirusem premiera konsol w 2020 roku jest zagrożona? Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, zostań do końca odcinka. Życzę miłego oglądania! A taką fajną koszulkę kupisz w moim sklepie, do którego link znajdziesz w opisie tego odcinka. Dołącz do drużyny niedźwiedzia! Nintendo ostatnio oficjalnie potwierdziło, że problemy z dostępnością Nintendo Switcha na japońskim rynku są spowodowane właśnie koronawirusem. Foxconn, główna fabryka Chin, która produkuje iPhone'a, Nintendo, PlayStation, Xboxa i wiele, wiele, wiele więcej elektroniki użytkowej, którą każdy z Was ma w domu, ma problem z wirusem. Jej pracownicy zostali objęci kwarantanną i część z nich przez 2 tygodnie nie może przychodzić do pracy. W związku z tym są duże opóźnienia w produkcji. Kolejnym poszkodowanym jest iPhone i Apple oficjalnie również potwierdziło, że ma problemy z nadążeniem z produkcją iPhone'ów. Także mamy już iPhone'a, mamy już Nintendo, dlaczego więc ten problem ma nie dotyczyć konsol PlayStation oraz Xboxa? Co prawda zapasy PlayStation 4 oraz Xboxa One są duże i myślę, że z dostępnością tych konsol nie będzie problemu, ale już niedługo do produkcji powinien trafić Xbox Series X oraz PlayStation 5. Pamiętajcie, że producenci potrzebują trochę czasu, żeby nadążyć z produkcją na czas premiery. Foxconn według ostatnich informacji jest w stanie wyprodukować do miliona sztuk miesięcznie Xboxa oraz PlayStation 5. Jeżeli na premierę konsol potrzebujemy około 4-6 milionów egzemplarzy, no to musimy rozpocząć produkcję około pół roku przed jej premierą. Jeśli premiera ma być w listopadzie, to już na początku maja Foxconn powinien ruszyć z produkcją konsol następnej generacji pełną parą. Jeżeli do tego czasu nie będzie rozwiązanego problemu z koronawirusem, to premiera tych konsol może zostać opóźniona, a w najlepszym wypadku dostępność konsol będzie ograniczona. Tą informacją podzielił się portal Business Insider, więc bardzo wiarygodny i dobrze poinformowany w swoich źródłach portal. Ja powiem szczerze, że nie do końca rozumiem całe to zamieszanie z koronawirusem, ponieważ to nie jest jakiś groźny wirus. Śmiertelność osób zarażonych koronawirusem jest mniejsza niż śmiertelność osób zarażonych grypą. Z jakiego powodu jest tak wielka panika w Chinach spowodowana tym wirusem? No nie mi oceniać, ja nie jestem lekarzem, pewnie jest wiele lepszych źródeł. Mnie interesuje to, jaki to może mieć wpływ na naszą branżę, czyli na branżę grową, gamingową, bo to nie tylko produkcja konsol, ale według źródeł Business Insidera przy produkcji gier takich dużych studiów jak Naughty Dog czy Microsoft, tych wszystkich zachodnich studiów, Wiele zadań jest outsourcowanych, czyli wysyłanych właśnie do Chin. I to Chińczycy w dużej części, podobno około 50% produkcji gier, mimo tego, że studia są w Europie Zachodniej czy w Stanach Zjednoczonych, to 50% pracy wykonują Chińczycy. I tu jest kolejne zagrożenie, które może nas dotknąć, czyli premiera samych gier, która również może być opóźniona i nie zdążyć na premierę konsol już w listopadzie czy grudniu tego roku. Dajcie mi koniecznie znać, co wy o tym myślicie, co myślicie o całym zamieszaniu z koronawirusem, komu to służy i po co w ogóle jest to tak bardzo rozdmuchiwane, no i co myślicie o tym, że to my możemy na tym stracić, czyli możemy nie doczekać się premier konsol następnej generacji jeszcze w tym roku. Mam nadzieję, że tak się nie stanie, mam nadzieję, że do tego maja, czerwca cały problem z koronawirusem zniknie i nie będziemy o nim już mówić ani się nim zajmować, a produkcja PlayStation 5 i Xboxa Series X ruszy w Chinach pełną parą, tak żeby zdążyć na premierę jeszcze w tym roku. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, mam nadzieję, że jak zwykle dowiedzieliście się z niego czegoś nowego. Dzięki, że oglądaliście, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, no a jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to również go zasubskrybować. Dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia. Cześć!